Mimir, powiedz, co łączy Magniego i Modiego z Hrungnirem?
Ach tak! Thor zabił Hrungnira, ale został przygnieciony jego ciałem i nikt z dworu nie był w stanie go oswobodzić. Thor tymczasem ledwo dychał, miał płytki oddech i mętlik w głowie. Służący Odyna starali się jak mogli, ale brakowało im siły. Wtem pojawili się Magni i Modi, nie wyżsi od stołu. Nikt oprócz mnie nie zwrócił na nich uwagi, a oni po prostu obrócili ciało i uwolnili ojca. Magni miał jasne włoski i zebrał wszystkie laury, a Modi nie mógł mu tego darować przez resztę życia. Ale o tym już doskonale wiesz.
Trochę sadek. Dobra, weźmy to, bo będzie mi to potrzebne. Albo nie? Co ja tam wziąłem wtedy? Nawet nie jestem pewien w takim wypadku. Coś tam podniosłem stamtąd. Ale nie jestem pewien co. A, taka się pierdółka była. Myślałem, że zebrałem kryształ do detonacji. Ale nie. Dobra, mamy trzeci fragment runy.
Fragment szyfru runicznego.
Nie pamiętam, gdzie jest czwarty. Ale na to przyjdzie pora. Na razie zajrzyjmy sobie tutaj. A nie, chwila, to był smok. To nie, to pomyliłem ścieżki, halo. Nie w tą mańkę. Z drugiej strony. Trochę fuck up z mojej strony, przepraszam bardzo. Każdemu się zdarza zabłądzić, okej, okej. Tylko teraz pytanie, gdzie kurna był czwarty ten element? Gdzieś wokół tego chyba się... Wokół tej świątyni był gdzieś. Jeśli mnie pamięć nie myli, co sprawdzałem. Ale głowy sobie urżnąć imo nie dam.
Jak już odzyskacie osełkę, postarajcie się delikatnie z nią
Dobra, dobra, jak to powiedział, że ją odzyskam w ogóle.
Skarb, nie bujam.
Na razie nawet nie wiem, jak się tam dostać. Teraz ja dobrze próbuję iść, czy nie? Dobrze. Tą skrzynię niszczyłem? Niszczyłem. Alo, alo, mosi, mosi, dzień dobry.
Komnata, tak? Rok styl.
Ano, chłopcze, miejsce obrad Walkirii.
Walkirie pochodzą z Walhali, zgadza się?
Widzę, że ktoś tu się przykładał. Zgadza się. Walhalla, wielka sala Einherjerów. To ich dom w Asgardzie. Ale kiedy tam są, znajdują się pod czujnym okiem samego Wszechojca. A stosunki między Walkiriami a Odynem były napięte, gdy służyłem mu za doradcę.
Czemu?
Cóż, to jeszcze dłuższa historia, chłopcze. Lepiej poszukajmy jakichś wskazówek.
Umieść 8 hełmów. No spoko. Mam na razie tylko 3.
Rany, wróciłaś! Mimir, kto to jest?
Gunr, pani wojny. Po każdej walce, małej czy dużej, pojawiała się jako pierwsza, by wyłonić duchy godne wyprawy do Walhalli. Paskudna rola, ale ona się nią szczyciła.
Po każdej walce? Niemożliwe.
Tak było. Oczywiście pomagały jej siostry, ale Gunr zawsze była pierwsza na miejscu. Umiała osądzać poległych jak nikt inny, co było niezwykle ważne dla Odyna. Naprawdę ją cenił. To, moi mili, jest kara. Walkirie z natury są temperamentne, ale kara jest wręcz ucieleśnieniem gwałtownej burzy.
Gwałtowna burza.
Tak, spokojna i cicha. A potem zrywa się wicher, sprowadzając na świat istną furię.
To chyba ona mi spuściła w pierdol.
O ile znajdziesz sobie schronienie. Jej łzy obmywały nasiąknięte krwią pola bitwy.
Brzmi jak walkiria, która mogła mi spuścić w pierdol. <laughs>
A, oto i Eir, medyczka.
Medyczka Walkirii? Dziwne.
Tak się składa, że Eir była dość dziwna, bardzo cicha i spokojna. Gdy jej siostrom gotowała się krew, ona była niczym senny ocean. Zasklepiała rany śmiertelnikom i bogom, a nawet pewnemu arcymędrcowi, który przedobrzył z gorzałką i spadł z góry. Ech, nie jestem z tego dumny.
Zaraz, to może ona mnie jednak spuściła w pierdol. Bo coś tam miało być, że między nimi było he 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 he. A może to było z królową Walkirii? No teraz nie pamiętam. Dobra, hold up. Co my tutaj mamy w ogóle? To jest jaskinia wiedźmy, ale nie wiem, czy tutaj gdzieś nie było portu przypadkiem i to gdzieś nie było tutaj to do zebrania. Anyway, gdybym chciał się dostać, kurna, do tej misji pobocznej tutaj, to jak ja bym to kurwa zrobił? Bo problem jest w tym, że ja nie mam pojęcia, jak czytać tą mapę. Dobra, tutaj z tego co widzę, najlepiej byłoby się dostać jakoś... Kinda stąd? Może stąd? No okej, to by miało jakiś sens wtedy. Okej, dobra, spróbujemy tamtędy. Tędy nie pójdę, bo zanim to się wszystko załaduje, to minie wieczność. Także podziękuję, postoję. Ja też myślę, że na przyszły stream sobie będę musiał rzucić okiem dokładnie na lewo i prawo i się dokładnie rozejrzeć na YouTubie, gdzie dokładnie są te walkirie. I na przyszłym streamie przydałoby się nimi zająć. Hold up, muszę rzucić okiem, co tu się dzieje. Dobra, nie dzieje się nic ciekawego. Nieważne, nie było tematu. Dobra, to tak, bo jak ja ewentualnie chciałbym zdobyć na tą skrzynię? Nie wiem, ale to będzie rzecz na kiedy indziej. Dobra, zobaczmy, czy ja faktycznie jakoś się dam radę dostać do tej misji pobocznej.
Jak już odzyskacie osełkę, postarajcie się delikatnie.
Dobra, dobra, utkaj się z tą osełką, stary.
Nie bujam.
Jak ją znajdę, to ją przyniosę. Pod warunkiem, że ją w ogóle znajdę. A z tym może być tak właściwie różnie. Bo na razie słabo mi idzie jej szukanie. Nie, żebym nie chciał, po prostu nie potrafię znaleźć odpowiedniego miejsca. To chyba świadczy o mnie znacznie gorzej niż to, żebym nie chciał. Ale kto by się tam takimi pierdołami przejmował?
Skup się!
Co to jest? Ktoś chciał ze mną walczyć tutaj? Halo? A tu jest jakiś ziutek.
Uważaj, ojcze!
O! A, dobra, lecimy z tym. Pożeracz śmierci. No to czas najwyższy, żeby pożarł własną śmierć. I bąk! A co mamy tutaj? Nemejskie zmiażdżenie. Takie sobie. Średnie najeżdżał, bym powiedział. Ja chcę wjeżdżać na górę? Nie jestem pewien, ale wjadę, jak już tu przylazłem. Przecież to mi raczej spuści windę. Dobra, podejdźmy do góry, rzućmy okiem. Ej, zobaczymy, cóż takiego z tego wyniknie. Znajdę tu coś może? Coś na pewno znalazłem.
Nowy okaz do kolekcji. Kolejne imię. Eir!
To imię jednej z walkirii. Bardzo ciekawe.
Okej.
Co się stanie, jakbym rozpalił wszystkie te ogniska? Bo zaraz, bo to jest... Moment. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Dobra, mniejsza, nieważne. Czy ja to jakoś podniosę tą windę? Chyba nie. Ja bym kurna chciał skończyć któregoś razu stream w takim miejscu, że mógłbym sobie między streamami pobiegać po okolicy, pozwiedzać, posprawdzać, pobawić się, powalczyć, poekspić, etc., etc. Bo póki co, za każdym razem, kiedy kończę stream, to kończę go w takim momencie, że nie bardzo mam jak się wrócić, albo nie bardzo mam taką możliwość, żeby cokolwiek robić sensownego. Ponieważ albo mi brakuje gnojka, z którym mógłbym łazić i który by mi otwierał jakieś przejścia, albo jakaś inna pierdoła się dzieje, która mi blokuje wszystko dookoła.
Mimir, dlaczego służyłeś Odynowi?
To moja praca. A jeśli pragnie się zawodowo doradzać królom, nie można odmawiać również szaleńcom. W tym fachu trudno o posadę. Mój pierwszy pan też był okrutnym sukinsynem, ale nauczyłem się przy nim, że rozum otwiera wiele drzwi, również do komnat królów i bogów. Zaczynałem, będąc niewiele starszy od ciebie. Byłem błaznem i chłopcem na posyłki u króla elfów. Nocami szalałem w lasach z innymi sługami. Zwali nas psotnikami, byliśmy niczym złośliwe skrzaty. Wygłupialiśmy się i płataliśmy miejscowym śmiertelnikom najróżniejsze figle. A dopóki nasze żarty bawiły króla, pozostawaliśmy bezkarni. Ech, pewnego dnia przestały go bawić. Uznałem, że lepiej będzie zwiewać. Na szczęście lata spędzone w drodze zmieniły mnie z beztroskiego obieży świata w uosobienie cnót, z którymi możesz teraz obcować.
To niezłe cnoty. A, to było proste akurat. A co tu się w ogóle dzieje tutaj? Tu się gdzieś kryje jakaś skrzynka. Brzmi jak coś, co chciałbym otworzyć.
Widzę tam jakiś łuk.
A czy mnie to już kiedyś nie było przypadkiem? Nie wiem. O kurwa, dwóch jest takich. Tego się nie spodziewałem. Dobra, moment. Jeden. Odhaczony. I dziękuję, dobranoc.
Ta robota.
A ja już tu byłem i tak. Dobra, moment, czy ja jestem w stanie jakoś się tędy dostać? Chyba nie. Najlepiej by było jakoś chyba stąd jakoś przyjść, to by miało więcej sensu. Tylko kurwa, jak się tędy udać? Ewentualnie no z tej strony jakoś, tylko że tutaj nie ma żadnej odnogi, żeby stąd wyjść. Są dwie opcje. Albo można przyjść stąd, ale wtedy to było zablokowane. Albo przypłynąć jakoś stąd. Może od strony domu jakoś by tutaj przypłynął? Dobra, hold up. Odhaczmy sobie to w takim razie. Spróbujmy dostać się tamtędy. W najgorszym wypadku znowu będę ciął odcinek. Taka chillowa muzyczka się odpaliła.
Mamy litery tu i tam, ale potrzebujemy reszty dysku.
Okej, dobra, nieważne. Odpalmy sobie to przejście i zobaczymy, gdzie mnie to zaprowadzi, ta moja technika i ten mój pomysł. Czemu to się musi tak długo ładować? Na litość boską.
Nie rozumiem. Wcześniej słyszałem, że to Frigg urodziła Baldura.
Tak, Frigg. To bardziej jej przydomek, zdrobnienie, znaczy ukochana. Odyn nazywał tak Freję po ślubie. Z początku było to szczere, a przynajmniej tak wolę myśleć. Ale gdy się między nimi popsuło, wykorzystał to do tuszowania prawdy.
Jak to?
Odyn nie chciałby Freja, bogini Wanów, cieszyła się w Asgardzie uznaniem, więc wszystkie jej osiągnięcia zostały przypisane Frigg.
Jak to, że urodziła Baldura?
Dokładnie. Freja to jedyna prawdziwa matka Baldura.
Ech.
Trochę przykre. Dobra, moment. Tu jest jakaś ukryta komnata. Do której się obecnie chyba nijak nie dostanę. Chociaż może?
Draugr, za tobą!
Dobra, luzu. Zaraz ich nie będzie. Ła! No, kurna!
Mam go!
Okej, względnie łatwo.
Jazda!
Jeszcze coś tu się zrespiło? Jesus fucking Christ!
Draugrze!
Ło!
Nie było tak ciężko.
Dobra, dobra, to się tak nie mądrzyj, co? Halo? I cóż mamy tutaj, przepraszam bardzo.
Że były tuż obok ogrodu mamy. Nic dziwnego, że były zamknięte.
Komnata Odyna, czyli właśnie kolejna Walkiria. Coś czuję, że proszę się o wpierdol w tej chwili. Ale dobra. Pożyjemy, zobaczymy.
Chcę się dostać do Jotunheimu.
Jest przekonany, że giganci są kluczem do zmiany przeznaczenia podczas Ragnaroku. Są w końcu najstarszymi wrogami Asów i to ich armia ma go ostatecznie pokonać. Ale to nie wszystko. Zazdrości im przepowiedni. Chce wiedzieć to, co oni, widzieć to, co oni. Wszystkim żyłoby się o tyle łatwiej, gdyby nie jego nienasycona ciekawość nie brała góry nad mądrością.
Co masz na myśli?
A, przypomnij mi, bym ci wyjaśnił, czemu zwą go władcą wisielców.
Wolałbym chyba nie wiedzieć. Dobra, skrzynunia. Coś jeszcze jest? Chyba nie ma. No dobra, chodźmy obskoczyć ten wpierdziel. Mogę zejść na dół. Interesting, interesting. Co ja tutaj mam? Co ja tutaj mam? Skrzynunie tu mam. I jakiegoś pachoła. Pachoł był i się zmył, imo. Dobra, poproszę skrzyneczkę, poproszę drugą skrzyneczkę. Ej, chodźmy potem wpierdziel od Walkirii. Dobra, załóżmy, że jestem w stanie przyjąć 4 wpierdole od niej. Po 4 robię w tył zwrot. Nie, tu wszędzie, tu jest przynajmniej większa ta arena.
Tu, chłopcze!
Tak jest!
Może nie będzie teraz aż tak źle. Przynajmniej mam taką nadzieję.
Ciekawe, kto to zapisał.
Dobra, przełączmy się na ostrza.
No to Walkiria nie jest na pewno. Dobra, moment, wiedźma. W pierwszej kolejności chciałbym się ją pozbyć. Młody, wstawaj trochę szybciej. Dobra, załatwiona.
Możemy ruszać.
Aha. To nie była jednak Walkiria? Okej, dobra. Myślę, że tu się Walkiria zaraz pojawi. Legendarny przedmiot. Ta jest stale działającą niewielką regenerację zdrowia, kumuluje się maksymalnie 5 razy. O, ciekawe. A to była po prostu szczelina.
Nie wiem, co my tu jeszcze robimy.
Nic, zawijamy się stąd. Myślałem, że to będzie walka z Walkirią. Jak widać się pomyliłem.
Tutaj!
Tak, ojcze!
Nie, żebym narzekał specjalnie. Przynajmniej dostałem w pierdolu, tak więc, no, zawsze coś.
Dlaczego Odyna nazwą władcą wisielców?
To historia, która dobrze obrazuje jego głód wiedzy. Odyn spędził 9 dni jako trup. Tak, powiesił się na jednej z gałęzi Yggdrasilu, przebił sobie bok włócznią i wykrwawił się do studni przeznaczenia. Przemierzał krainy umarłych i zgłębiał sekrety drzewa świata. Dopóki Yggdrasil się nie zirytował i nie odesłał go z powrotem do świata żyjących. Nie wspominałem, że Odyn to szaleniec?
No, to już troszeczkę przekracza granice szaleństwa. Gość jest całkowicie popierdolony!